Cześć, tu Agnieszka. Zrobię dzisiaj trening z piłką, taki 15-minutowy. Zapraszam. Trening w siedzeniu na piłce. 15 minut z piłką, tylko na siedząco. Prezent dla moich bywalców klubu na moich zajęciach. Noworoczny prezent. Ok. Czyli siadamy, tak? Siadamy na piłce. Kilka ruchów. Kołujemy biodrami w prawo, w lewo. Przód, w tył. Pod siebie miednica i do tyłu. Pokażę bokiem. Pod siebie, do tyłu. Pod siebie, do tyłu. Pod siebie. I teraz zatrzymaj w połowie, tak? Równe plecy, miednica podciągnięta. Napięty lekko brzuch. I tak już zostajemy, tak? Tak już zostajemy. Trzymaj core, opuść barki. Marsz. Opuść. Naprzemiennie noga góra, dół. Przeciwna ręka, góra. Trzymaj core, trzymaj napięty brzuch. Raz. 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 Trzy w górze. Raz, dwa, trzy i druga. Raz, dwa, trzy i trzy. Raz, dwa, trzy. Dotknij ręką na dwa do stopy, prostujesz nogę. Jeszcze. Raz, dwa, trzy. Siedzisz na środku piłki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Szeroko, skłon. Szeroko otwarte stopy. Wydech. Ciągniesz rękę blisko głowy. Wydech. Wydech. Przód w górę. Po skosie. Wydech. Wydech. I teraz przeciwna stopa w dół. Proste plecy. Dół. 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 Jeszcze 4. 3. 2. Okej. Noga na nogę. Okej? Noga na nogę. Napnij core, opuść barki. Robimy skręty.
Jeżeli nie możesz utrzymać stabilności z nogą na nodze, rób tak. Tak? Na dwóch stopach podparcie. Szybciej. Krótszy zakres. Ok, zmieniamy stronę, przeciwna noga na nogę i najpierw wolne skręty. Bok, bok. Szybciej, krótszy ruch. Raz, raz, raz. Ok. <laughs> Core jest rozgrzany, myślę. Ok, wdech. Koci grzbiet. Otwórz. Zroluj. Do tyłu barki. Odstawiamy teraz jedną nogę. Ja trochę się cofnę. Lunge. Lunge. Możesz podtrzymać się z boku piłki, jeśli musisz. Jeśli czujesz się pewnie, nie trzymaj, tylko trzymaj ręce blisko ciała. I lunge. Wydech. Prostuj, tap i druga. Zaraz przyspieszamy. Jedziesz. Raz, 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 raz. Możesz dać rękę w przód. Opuszczone barki. Raz. Trzymaj środek. Raz, raz, raz. I w górę. Jeszcze. I w przód. Ok. Dobra, plecy. Robimy wahadło. Ściągnij. Ręce do tyłu, złączone łopatki i ciągniesz w górę. Naprzemiennie ręka. Szybciej. Raz, raz, raz. Cały czas pilnuj pleców, ściągnięte łopatki. Za chwilę jeszcze przyspieszymy. I wahadło. Tak, nie prostujesz. Ściągasz ręce w tył. W tył. Jeszcze. W tył. Ok, luz. Koci grzbiet. Jeszcze jedna seria, krótsza. Góra. Góra. Szybciej. Raz, raz, raz.
I wahadło. Szybciej jeszcze. Ściągasz ręce w tył. Ok, koci grzbiet. Otwórz klatkę. Jeszcze raz. Koci grzbiet, chowaj głowę. Otwórz pięknie. Bierzemy się za nogi. Przysiad. Zaczniemy. Łydki przy samej piłce, szerokość bioder, stopy. Podnosisz się w górę, tak? Podnosisz. Góra. Będzie jeszcze cykl takich 15-minutowych treningów z piłką na stojąco, z piłką na leżąco, będzie też tabata. Unosisz ręce do linii barków. To jest 15 minut tylko w siedzeniu na piłce. Jeszcze. W górę stop. Raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa. Ściągam ręce, tak? Czyli jeszcze na plecy robimy, ale już angażujemy nogi. Otwórz. Unosimy. Przysiad otwarty, plie, miednica pod siebie. Unosisz ręce do linii barków. 4, 3, 2. Zatrzymaj na 3, łącz ręce. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Hu, hu. Nie zapominasz oddychać. Raz do przodu, raz do boku na 3. Raz, dwa, trzy i bok otwarty. Raz, dwa, trzy. Przód. Raz, dwa, trzy i bok. Raz. Po jednym w przód, bok. Hu. Hu. Dwie. Jeszcze 4. 3. 2. Ok, przysiady. Wewnętrzna strona nóg. Obejmij piłkę, stopy otwarte. Cofnę, żeby było widać. Stopy otwarte. Obejmij piłkę albo przez środek. Jak jest duża, to tylko przód piłki. I już teraz jest ściśnięta lekko. Miednica pod siebie. I tak, siadasz. I w górze spinasz wewnętrzną stronę nóg piłkę. Ściskamy piłkę. Jedziemy tempo. W dół, góra, dół. Ściśnij. Hu. Ściśnij. Ściśnij. Wewnętrzna strona. Jeszcze. Mocno ściska. Jeśli jest za słabo, staniemy od razu bliżej siebie stopy, tak? Od razu mocniej na początku ściskasz. Dół. I mocniej wtedy, tak? I mocniej. Mocniej. Jeszcze.
Na 3. Raz, dwa, trzy. Raz usiądź. Raz, dwa, trzy. Dół. Raz, dwa, trzy. Dół. Raz, dwa. Jeszcze 8 singli. Raz. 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 Jeszcze 4. I zostały jeszcze raz trójki. Raz, dwa. Ściskasz, dół. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy. Jeszcze. Raz, dwa, trzy. Ok, rozluźniamy. Dobra, ręce. <laughs> Troszkę równoważne ćwiczenia na triceps. Siadasz. I jeszcze zostanie brzuch, to wszystko w 15 minut na piłce. Stawiasz stopy stabilnie, dłonie pod barki. I teraz podciągasz pupę, tak? Trzymasz, jest mało stabilnie. Dłonie palcami do przodu i teraz jeśli dasz radę, ugnij łokcie. Tak? I prostuj. Jeszcze 4. Jeśli nie uda Ci się, tylko trzymaj na prostych, tak? Tylko trzymaj na prostych. Jeśli nie uda Ci się za długo, to usiądź i znowu próbuj. Ok. To jest triceps na piłce, mało stabilny. I brzuch, i brzuch. Zejdź trochę niżej. Ja sobie podłożę matę. I zmienię utwór. Jeszcze kilka minut. Czyli tak, siadasz, przygotowujemy się do brzucha. Zejdź trochę. Zaprzyj się mocno stopami, przyklej plecy od dołu. I jedziemy. Wydech. Szeroko rozłóż ręce, trzymasz głowę z tyłu. I wydech w górę, wdech dół. Naprzemiennie możesz dać rękę do przodu. I szybciej. Raz. Krótszy, jak jest szybciej, jest zawsze krótszy zakres ruchu. Jeszcze trzymaj. Hu, hu, hu. I na trzy ręce w przód. Raz, dwa, trzy i tył. Coś dodamy. 2, 3, tył, raz, dwa. Otwórz klatkę na dwa, raz. Cały czas spięty brzuch, jeszcze raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok, trzymasz piłkę i teraz jedna noga, góra, dół. Z boku, tak? Cały czas przyklejone plecy od dołu. Jeśli czujesz się mocno, możesz drugą rękę oderwać i łączysz do nogi. To jest mocne ćwiczenie, dla chętnych tylko. Huh. Najpierw samą nogę próbujemy. Jeszcze 4, 3, 2. Ok, druga strona, druga najpierw noga. Mocno napnij brzuch, mocno brzuch. Wydech. Wydech. Jeszcze. 4, 3, 2. No i oczywiście druga ręka dla chętnych. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Okej. Jak rozciągnąć? Do tyłu. Kładziesz plecy i wyciągasz się. Ręce w tył przyklejone, cały kręgosłup. Uff. Tylko 15 minut. <laughs> Ok, krótki, króciutki stretching. Pośladek. Zakładasz nogę na drugą i schodzimy nisko klatką, jak najniżej. Ok. Druga. Prawie całe ciało zostało ruszone w te 15 minut. Trochę niżej. Klatka. Ok. Wdech. Koci grzbiet. Otwórz. Odwróć ręce, złącz, przeciągnij w górę. Opad tułowia, a ręka góra w przód. I ciągnij skłon. Jak najniżej jedna ręka. I Coco Jumbo jest. Fajny miks jeszcze takiego starego hitu. Okej. Jeszcze raz otwórz. Proste nogi, zaprzyj się mocno piętami. Schodzisz nisko, łapiesz stopę.
Ok, jeszcze możesz czworogłowy, tak? Siadamy z boku. Przyciągnij. I druga strona. Wszystko na piłce. Przyciągamy stopę do pośladka. Ok, wdech. Dziękuję Wam bardzo.